No siemanko, siemanko, Michał z tej strony Money Makes Money. Dzisiaj będę Wam pokazywał platformę Raydium, która jest D E X-em na ekosystemie Solany. Pierwsze co chciałbym Wam pokazać mój e-book, o czym powinniście oczywiście pamiętać. Wszystkie linki są w komentarzu, a tymczasem wjeżdżamy z tym intro! Ok, to jest platforma Raydium, raydium kropka i o jest jej adres. Ogólnie główną funkcją tej platformy jest D E X, czyli Decentralized Exchange, czyli zdecentralizowana giełda. Czyli mamy tutaj swapy. Na tych swapach jest akurat mała płynność, nie każdą parę można tutaj wymienić. Jeśli chodzi o pary, no to są tutaj uwzględnione głównie pary na ekosystemie Solany. Więc nie mamy tutaj żadnych innych tokenów. Jest to dość ograniczona opcja, ale no poczekajmy na rozwój. Mamy również trading opcję. Tutaj możemy sobie stawiać limit ordery. Jest to trochę bardziej skomplikowane niż swap oczywiście. E, większość tych funkcji opisywałem w moim wcześniejszym video, na które zapraszam odnośnie Solana Starter. Wracając do Raydium, oczywiście mamy tutaj te swapy, to myślę, że nie, nie muszę Wam objaśniać. Mam nadzieję, że wiecie, jak tego używać. Raydium łączy się po pluginie do Waszej przeglądarki. Oczywiście musicie mieć podłączony wallet Sollet, Sollet Wallet, Sollet kropka i o. Tam musicie sobie otworzyć wallet, tym walletem się łączycie po Raydium. Generalnie działa to mniej więcej tak samo jak MetaMask i Uniswap. Taka alternatywa, tylko że dużo tańsza i dużo szybsza. Dlatego właśnie tutaj jestem i sprawdzam, co tutaj jest grane, gdzie tutaj można zarabiać i co tutaj się dzieje. I tak jak tutaj właśnie widać, można tutaj dawać pulę płynności. Na tych pulach płynności oczywiście można zarabiać na tym fee. Fee jest oczywiście bardzo małe, dlatego tutaj możemy sobie sprawdzić, jakie możemy mieć zarobki. Wygląda to ogólnie tak samo jak na Uniswap Info. Nie mamy wiele tutaj tych par, ale można na przykład zauważyć Tomo, Sushi, Link, Y F I, Bitcoin nawet, Ethereum. No także powoli, powoli zyskujemy na popularności. I później oczywiście dając płynność na tych parach możemy sobie te L P tokeny, które dostajemy jako zabezpieczenie naszej płynności, dać na farmy. I tutaj mamy kilka takich farm.
Tutaj są legacy farmy też, które mają płynność tylko do Ray. I tutaj mamy inne farmy. I co jest ciekawe, mamy tutaj opcję Fusion. Fusion to jest opcja ogólnie różnych par i tutaj są trochę wyższe nagrody. Tak jak widać, Step akurat wiedzie tutaj prym, pięćset osiemdziesiąt osiem procent rocznie. Jak ja zaczynałem tą farmę, to było tysiąc ponad dwieście procent rocznie. I no mamy tutaj jeszcze kilka innych i cały czas przybywają nowe. Mamy również staking. Staking, staking na ten czas jest dostępny tylko na Ray. Ja mam tylko zastejkowane tutaj pięćdziesiąt trzy sztuki. Oprocentowanie roczne to jest trzydzieści pięć procent. Jednak ten staking Ray jest bardzo ważny, jeśli chodzi o uczestniczenie w I D O na Raydium. I tutaj mamy ten akcelerator. I tutaj, jak widać, na początku, o czym informowałem już dawno temu, trzeba było mieć zastejkowane przynajmniej dwadzieścia Raydium, żeby uczestniczyć w presale'u Media. Media dało bardzo dobrze zarobić. Ostatnio mieliśmy też presale M E R, który oczywiście również dał bardzo dobrze zarobić. Tutaj akurat były podwyższone te kwalifikacje do pięćdziesięciu i pewnie z każdym kolejnym I D O te kwalifikacje będą się podwyższać. Także warto jest go stakeować. Wiadomo, że pewnie tak samo jak token Uni zyskiwał na popularności i zyskiwał tak samo na wycenie, tak samo pewnie token Ray, z nim się stanie mniej więcej to samo, jednak trzeba brać pod uwagę to, że nadciąga bessa większymi lub mniejszymi kroczkami, więc musimy również o tym pamiętać. Staking trzydzieści trzy procent nie da nam ogólnie zbyt wiele, jeśli token Ray straci pięćdziesiąt procent na wartości, powiedzmy, albo osiemdziesiąt procent. Także nie wiadomo, zawsze bierzcie na to poprawkę. To nie jest oczywiście porada inwestycyjna, zróbcie swój własny research, bardzo Was proszę. Więc można tutaj uczestniczyć w różnych I D O, warunkiem jest właśnie zastejkowanie tokena Ray. I tutaj mamy też migrację, bo, e, możemy, bo powinniśmy migrować nasze stare liquidity poole z D E X-a numer dwa, który był zbudowany na Serum, na D E X numer trzy. Więc tutaj też warto się zaznajomić z tą opcją. To by było na tyle, to jest takie krótkie intro do tego ekosystemu. Chciałbym Wam ogólnie pokazać, jakie tutaj są możliwości, co tutaj można zrobić. Póki co to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba i siemanko, dzięki i pozdrówki.